No dzień dobry, witam Was w pierwszym vlogmasie w tym roku. Czekałam na ten czas, czekałam na ten dzień. Cieszę się na niego jak dzieciak na świętego Mikołaja, więc po prostu przed nami 24 wspaniałe dni, w których przygotujemy się do świąt, tworzymy fantastyczny klimat. Ja na ten czas przygotowałam dla siebie wiele niespodzianek. Miałam takie momenty, w których odkładałam różne rzeczy, żeby zrobić to podczas vlogmasa. Jestem osobą, która uwielbia oczekiwać. Ja mogę wiele znieść, mogę wiele przecierpieć, żeby tylko później smakowało to lepiej. <laughs> Tak więc są to malutkie rzeczy, jak na przykład nieużywanie przez ostatnie miesiące Mokosza czekolada z wiśnią. I właśnie dzisiaj, 1 grudnia, jest ten dzień, kiedy go użyję, więc już biegnę jak na skrzydłach i to będzie fantastyczne doświadczenie. No i czekają na mnie dwie wspaniałości, które czekały na vlogmasa. Przez ostatnie tygodnie używałam balsamu melon z ogórkiem, też od Mokosza, uwielbiam go, ale dzisiaj przychodzi ten moment i po prostu powąchanie go po wielu miesiącach to jest mój ulubiony zapach świata, tak więc... 3, 4. Cudowne, cudowne, kocham, cieszę się, że przyszedł vlogmas. <laughs> Słuchajcie, od ponad roku używam tego rollera i z każdym dniem kocham go tylko mocniej, absolutnie mi się nie nudzi, kocham, kocham najmocniej. I dzisiaj miałam nieprzespaną noc, bo nagraliśmy raz prezentownik i wyglądał bardzo źle, musieliśmy nagrać go drugi raz. I nagrywaliśmy go w nocy, później musiałam go montować, dzisiaj jeszcze właśnie montowałam go do rana, tak więc ten roller dzisiaj to już w ogóle jakieś zbawienie na oczy, na w ogóle pobudzenie. Ja go bardzo lubię też zimą dlatego, że nakładam krem, a później maluję twarz właśnie do dreadów, też sobie podkład nakładam i tak dalej. I jak sobie tym zimnem przejadę po kremie, to on potem tak fajnie rezonuje z twarzą, ze skórą i później na taką zimną twarz ten podkładzik wlatuje jak złoto. Także polecam serdecznie. Mam wolną godzinę, więc zabieram się za robienie kalendarza adwentowego. W tym roku robię go dla mojej babci i dla mojej mamy. W tamtym roku robiłam tylko dla mojej mamy, a 2 lata temu dla nas. I on cały czas ma tę samą formę, czyli gałązkę i woreczki, do których wsadzam wspaniałości. Zaraz zobaczycie jakie. Kalendarz z zeszłego roku i sprzed 2 lat oddała mi moja mama. Sprawdzam, co tutaj jest. Ok, czyli jest wszystko. Czyli są zarówno literki, cyferki, jak i w ogóle wszystko, wszystko, wszystko.
Ale nie będę tego używać w tym roku. W tym roku mam inny pomysł. Ok, już siadam, już jestem, więc w tamtym roku kalendarz adwentowy był z samych lindorków i codziennie była jedna czekoladka, jeden cukiereczek i powiem Wam, że te cukierki walały się wszędzie, bo moja mama nie je aż tak dużo słodyczy i rozdawała je po prostu cały czas, jak przychodziliśmy, to można było je jeść, więc wydawało się, że nie ma ich końca. Więc teraz kupiłam tylko tak dla smaczku, dla smaczka na 4 dni. Byłam również ostatnio w Gdańsku i kupiłam takie pyszności, jak na przykład takie właśnie kakałko na łyżeczkach, makaroniki, pomarańcze w czekoladzie oraz owoce w czekoladzie, skórka pomarańczy. Moja mama w tym roku coś tam sygnalizowała, że chciałaby kalendarz herbaciany i chciała go sobie kupić. Ja mówię, nie kupuj. Także w tym roku te kane, moje ulubione, mam różne smaki. Trochę kupiłam, trochę wzięłam z domu, żeby było różnorodnie. I ja też wszystko mam obcykane, po prostu mam na telefonie całą rozpiskę, co jaki dzień. No i co? 2 dni są takie, że 6 i 24 muszą być największe. Tu mam jeszcze jakieś inne rzeczy, ale tak sobie pomyślałam, żeby nie było samych słodkości, to chcę też zrobić takie niesamowite przyjemności. I pomyślałam sobie, że wypełnię te książki Kocham Cię, mamo i kocham wszystko, co kocham w Tobie, mężu, zamienić na babcię. Ale pomyślałam sobie, że one mają tyle roboty i takie są zabiegane i jeszcze w ciągu świąt tym bardziej, więc gdybym dała im taką książeczkę tylko na jeden dzień, to mogłoby je to przebodźcować, że w sensie musiałyby całą tą książkę czytać, dużo wrażeń, dużo emocji. Myślę, że akurat w tym wypadku, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy, nie jest to do końca trafione, więc pomyślałam sobie, że właśnie wykorzystam to, co Agnieszka tutaj proponuje, te dokończanie zdań, ale zrobię to na osobnych karteczkach na każdy dzień i tak, żeby każda miała coś innego. Mam również od Agnieszki takie fantastyczne karteczki, takie motywacyjne z dobrym słowem, więc może je również wykorzystam. I na 24 dzień grudnia pomyślałam, że wypełnię dla nich takie kartki. I te kartki są z napisem Cieszę się, że jesteś w moim życiu. I tutaj napiszę im taki dłuższy list właśnie, żeby sobie go przeczytały rano 24 grudnia. Myślę, że to zacny pomysł, bo ten kalendarz ma być właśnie taką przyjemnostką.
Ale powiem Wam, że jest grubo. <laughs> Poryczałam się, bo właśnie od Agaty są takie piękne karteczki. Ja sobie myślę, co to takiego? A po prostu jak już myślisz o danej osobie i chcesz naprawdę jej to powiedzieć, to po prostu ma to taką siłę, że to jest szaleństwo, naprawdę. Także wow. <laughs> Nie no, powiem Wam, że jest za grubo. <laughs> Nie sądziłam, że coś takiego mi się tutaj dzisiaj przydarzy. Jakieś po prostu szaleństwo. No. Tak sobie usiadłam po prostu, a tu proszę. Sprawdzam, ile potrzebuję tych karteczek. Ja Wam w sumie w prezentowniku nie poleciłam tych karteczek, bo chciałam Wam polecić tylko książeczki. Te karteczki dostałam w prezencie, ale po prostu teraz Wam polecam. Minął tylko jeden dzień, może jeszcze nie złożyliście zamówienia. Polecam sobie dobrać. Szaleństwo. Lecimy z książeczką, co mnie tutaj poruszy. Kalendarz skończony, wszystko spakowane, oprócz dwóch, czyli 6 i 24. No i nie jest to najpiękniejszy kalendarz na świecie, ale jest zrobiony z tego, co było w domu i jest używany od 3 lat, więc moim zdaniem zacny wynik. Nie zanosi się na to, żeby to był jego ostatni rok. Także cudownie. Jeszcze mam do zapakowania szóstkę i 24, bo niestety one są za ciężkie i za duże. Natomiast dzisiaj już za dużo emocji i też chcę fajnie poświęcić czas na te listy, więc jeden napiszę jednego dnia, drugi drugiego. Także do 24 jeszcze mam sporo czasu, także 24 zostawiam w domu, ale chcę spakować szóstkę i nie mam papieru pakowego, ale znalazłam jakiś pergamin i jak tak zapakowałam na szybkości, to nie widać, co jest w środku, więc tak właśnie to spakuję.
Co za wykorzystywanie wszystkiego, nawet taśmę z tamtego roku mam i klej. <laughs> Także nie muszę brać nowej. Szósteczka gotowa. Mam do odebrania paczkę z paczkomatu, więc jeszcze szybko idę odebrać, bo przyszły mi rzeczy z Natuli, a Natula to jest moja ulubiona marka, także nie mogę się doczekać. I tak, przyznam Wam szczerze, że robię to po jednym dniu, bo chciałam Wam pokazać to we vlogmasie. <laughs> Więc takie to ze mnie sprytne zwierzę. Największa beka jest z tego, że za 5 minut powinniśmy wyjeżdżać do Gdańska, a Piotra nie ma. Ja jeszcze sobie idę w ogóle jolo. A dzisiaj mam wizytę u pani, która zrobi mi paznokcie. Idę na to drugi raz, no i nie zdążę, Jezu, za wstyd. Paczka jest. No na bank będziemy spóźnieni, będę dzwonić do tej pani, jak będziemy już jechać, że się chwilkę spóźnię. Dobra, ale najpierw przyjemności. Sprawdźmy paczkę. Ja oczywiście wiem, co tutaj jest, ale zawsze jest ekscytacja z nowej rzeczy. Okej, tym tyryrem. Wow. Ale jaki ciężki. To jest czapka i trzykolorowy szalik. Mam tak mało dreadów, że czapki mogę bez problemu nosić, także super, bo się obawiałam, że tak nie będzie. Ale jaka to będzie energia, moi drodzy, w ogóle jakie to jest, jakie zimne, ale jakie to jest doskonałe. No nie wierzę. I czapeczka ta z Momkoka. <laughs> Tak będę wyglądać. Także super, zbieram się, bo Piotr przyjechał. Jesteśmy już w Gdańsku, jestem bardzo niepocieszona, bo nie zdążyłam na hybrydę, ale nic straconego. Postanowiłam, że te pieniądze wykorzystamy na pyszny obiad. I tak byśmy zjedli pyszny obiad, <laughs> ale można sobie tak tłumaczyć i może dzisiaj kupię sobie po prostu jakiś piękny lakier hybrydowy nowy i zrobię sobie hybrydę w domu, prawda?
Tak.
No więc tak, ogólnie nigdy nie wpadliśmy na to, że przecież ramen nie jest tylko w Łodzi czy daleko stąd, ale można go zjeść również w sąsiednim Gdańsku. I ostatnio, kiedy powiedziałam Piotrowi, ej, może ramen w Gdańsku, to Piotr był taki, wow, jak to wymyśliliśmy. <laughs> I znaleźliśmy ramen 4,8 i on jest po prostu drzwi w drzwi z naszą drukarnią, więc super, bo jeszcze sobie odbierzemy druki po drodze. Dobra, wyszliśmy z ramenowni i oceniam ją najniżej. Ogólnie cała moja zupa jest tutaj, nie zjadłam jej, bo to bardzo przekroczyło mój próg ostrości. Bardzo. Ale ogólnie wiecie, najgorsze co może istnieć, to idzie Piotr bez druków, ech.
Najgorsze, co może istnieć, to rozczarowanie jedzeniowe. W sensie, że zamawiacie coś i coś jest takim strasznym syfem. A tu nie było, tak? Tu myślę, że to jest dobra jakość i tak dalej, tylko po prostu nie wpasowało się w moje gusta, ale dostaliśmy na pocieszenie ciasteczka z wróżbą. Proszę, jednego roku chodzą do kościoła, a drugiego czytają wróżby z ciastek. <laughs> Następne ciastko z wróżbą powie ci prawdę. Ale okropne, następne ciastko z wróżbą powie ci prawdę. Ej, okropną wróżbę mam. Następne ciastko z wróżbą powie ci prawdę. Otwórz to ciastko, zobacz, czy powie mi prawdę. Wow, nawet miałeś zamknięte, miałam otwarte. O. Dobra, co mi powie? Masz przed sobą wiele przygód. To prawda.
O!
No i to jest właśnie to, czego sobie odmawialiśmy, na co czekaliśmy, żeby dzisiaj smakowało jeszcze lepiej. Grzane wino bezalkoholowe przy fontannie, no po prostu zdrówko.
Pachnie. Na zdrówko. Lubię ten smak korzenny.
A Piotr, pokaż się, nowa kurtka, nowa czapeczka, po prostu zakupy pełną parą się dzisiaj udały.
Voilà. Tak, wszystko super.
<laughs>
Jak tam?
Wspaniale, czuję się doskonale.
<laughs> Właśnie sobie czekamy na pierogi. Zamówiliśmy. I w ogóle to jest taki bardzo ładny stolik, to wam pokażę. Taki świąteczny. <laughs> Także będziemy za chwilę jeść.
Korzystamy z życia na maksa.
I zabawiam was tu dziś.
I ogólnie teraz przez głośniki leciała informacja, że jarmark gdański jest najlepszym jarmarkiem.
Jednym z 25 najlepszych jarmarków w Europie.
Oj. No, to jest naprawdę zarąbiste, bo Karolina mówi, kurczę, to chyba te jarmarki to są jakieś bardzo brzydkie.
No bo ten jest piękny, ale bez przesady.
Co tu jest?
Patrz, grzaniec jest fajny. Herbatka.
O.
O, jest. Cynamon, migdał w płatkach, suszona skórka pomarańczy, goździki, aromat liście maliny. Bierzemy?
Uuu, fajne. Możemy, a to jest do herbaty, tak?
To jest herbata po prostu.
Aha, no możemy spróbować. Bo nie mamy zimowej, nie?
Tu jeszcze jest sen nocy gdańskiej.
Nie mamy zimowej.
No właśnie nie. W sensie mamy taką z Lidla, ale już się kończy.
No.
A tu jest herbata zielona, cynamon, migdał w płatkach, suszona skórka pomarańczy.
No dobra.
To samo, ale... Ej, grzaniec Neptuna czy sen nocy gdańskiej?
A jakie jest te? Jakie są dodatki?
No składy są... Aha, ta jest zielona, a ta jest czarna. To czarną, nie?
Czarną. Przed chwilą widzieliśmy ładne stoisko i tam robiła pani bombki.
No pewnie nie, pewnie tak jak kiedyś w tamtym roku byliśmy na stoisku w Krakowie i pamiętasz, chciałam taką małą figurkę szklaną i się okazało, że one były wszędzie i one w ogóle nawet są chyba w Tigerze.
Tak.
Także nigdy nie wiadomo.
A, ale te bombki naprawdę były bardzo ładne. Co, wstydzisz się?
Tak. Ej, ładne. Nagrywaj.
No, powiem wam, że Karolina się ogólnie mówi, że nie wstaje, ale wstawi.
Wstawię. Nie wstawię tego. Mhm.
Się po prostu wstydzi. Fajna?
Żeby poczuć klimat świąt, trzeba również poczuć zakupoholizm. <laughs>
<laughs> No i co? I sobie bombkę wybrałaś, tak?
I ja go czuję. No ładno, ale nam nie pasuje.
No, bo powiedz, ile mamy bombek.
Bardzo dużo.
<laughs> A to?
<laughs> To też nam jest bardzo potrzebne. <laughs> Słuchajcie, oficjalnie pierwszy raz w tym sezonie włączam playlistę świąteczną i uwierzcie, że nie słyszałam w tym sezonie tej piosenki ani razu. Także włączam i cieszę się tym czasem. Jesteśmy już w domu i założyłam tą czapkę, bo byłam bardzo ciekawa, jak będzie wyglądać z dreadami. I wygląda super, w ogóle bardzo ciekawy jest ten materiał. Taki zupełnie nie spodziewałabym się, że będzie grzał. Jest taki też ciężki, no doskonała sprawa. Energetyczne kolory, tutaj 3, tu 1, tu Piotr. No, jestem zachwycona. Zachwycona jestem. Wspaniałe. Po prostu Natalia robi tak cudowne rzeczy i w ogóle specjalnie kupowałam tą kamizelkę z myślą o tym, że będę miała właśnie różową czapkę od Natalii. No i komponuje się doskonale, także bałam się, że nie będę mogła teraz przez ten miesiąc nosić tej czapki, ale jednak bez problemu.
Zagotowała nam się woda i dzisiaj miał być grzaniec, ale grzaniec był w Gdańsku, więc będziemy pić grzaniec Neptuna herbatkę.
Grzaniec Neptuna.
I pierwszy test zapachu. Ale się cieszę na zimowe herbatki, na wszystko się cieszę, co w tym vlogmasie. Z daleka już.
Wow, taki grzaniec. No właśnie. No, goździk, cynamon.
Piękny. Tak, herbata czarna, liściasta, cynamon, migdał w płatkach, suszona skórka pomarańczy, goździki, aromat, liść maliny.
Wow, właśnie.
Szkoda, że aromaty sztuczne.
A skąd wiesz, że sztuczne?
No bo napisaliby, pochwaliliby się, że naturalne aromaty.
Tak?
No, dobra, otwieraj. Zarąbisty zapach.